Siema, siema, tu jest odcinek z unboxingu petard. Tak o, najpierw, no weź to tak, sześć, nie naciskaj, sześć paczek yy, tych bączków. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie ruszaj. Dobra. Yy, tak. Takie yy, petardy od Klaska. Zaraz wam przeczytam. Petardy błyskowe, dwadzieścia gram na... Zaraz ci po, zaraz wam powiem. Na taką paczkę. Widzisz? Tak? Bo to właśnie taka paczka, taka, w takich paczkach to jest. Dobra, to ja to odstawię. Dosta- jeszcze taki gaz kupiłem. Gaz. No, pokaż na paczkę. Jeszcze trzy paczki tego. Czekaj, to wyciągnę. A to ogólnie jest nowy odcinek na kanale. Więc mm, na pięćdziesiąt y, subów robię specjal. Tak, na pięćdziesiąt?
dwadzieścia pięć.
No, na dwadzieścia pięć też może być. Kupiłem jeszcze dwanaście paczek takich petard na straszenie ptaków. I zrobimy y, test od razu. Znaczy, nie w tym odcinku, tylko w tym, co będzie. Bo, mogę wyciągnąć?
No.
Yy, od, od Jorgi. Tak? One są od Jorgi. One mają, yy, zaraz wam powiem, sześć przecinek sześć grama. Chwila, niech ostrość złapie. O, sześć przecinek sześć grama. A te od Tropika, zobaczcie, jak one wyglądają. Tak? One mają, zaraz wam powiem, dwanaście sztuk, to takie Jorgi. Tylko nie pokazuj twarzy.
Nie pokazuję.
cztery przecinek dwa grama neku. Idzie? Jest ostrość. Dobra. No i co tam jeszcze? No to by było na te. Tak o, zobaczcie sobie. Yy, pewnie spytacie, dlaczego tutaj jest taki syf. A no bo mamy taki specjalny, specjalne pomieszczenie na robienie y, testów i eksperymentów z petard. I w przyszłym odcinku będziemy robić test oto takich y, smoków. Trzymaj. Jeden żółty, jeden y, niebieski. Chwila, chwila.
O. I rob- zrobimy jeszcze test. Co? No niebieski i biały. No. I zrobimy jeszcze test moich petard i mojego kolegi. Bo trochę mi się ręka trzęsie. No, może być.
Niczym się nie różni.
No tak, tylko inny kolor mają. No, trzymaj. Trzymaj. A, taka zapalniczka zwykła.
O, jeszcze mają.
Przed chwilą napełnialiśmy ją gazem.
Jeszcze mają.
I taki palnik. Bardzo polecamy palnik. Nie opłaca się zwykłych zapalników. No. I to by było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku, który jeszcze dzisiaj wpadnie, zobaczycie test tych petard. To siemanko, pozdrawiam i pozdrawiam jeszcze, jak ty się będziesz nazywał? Musimy tę kamerzyście nazwę dać. Mm. Jak będzie się nazywał? Dobra, to kamerzysta będzie kamerzysta. Siema.